Hej, kłaniam się. Witaj, Klaudiu.
No coś, słuchaj, właśnie widzę tam e, live'a, po prostu nie wiem czemu, ale ludzie cały czas coś piszą i, i po prostu jakiegoś live, jakiegoś live'a jak, jak śpisz.
Co, co widzisz? Co widzisz? Gdzie ja śpię?
No nie wiem, teraz jest jakiś live, po prostu jak śpisz, to, to nie wiem.
Ale nie śpię, cały czas miałem live i, i nie spałem. O co chodzi?
No ale, ale teraz właśnie widzę, nie wiem, jak mi się poświecił twój profil i, i zostałeś.
Nie wiem, nie wiem, o co chodzi.
Jest dalej live puszczony.
No to, to wyślij, wyślij, wyślij mi, wyślij mi link do tego, dobrze?
Jest, jest,
Powiedz mi, gdzie, gdzie to jest?
słuchaj, na TikToku jest opuszczony.
Na TikToku jest jakiś live mój? Na TikToku? Nika! Podobno na TikToku biega jakiś, jakiś, jakiś live, na którym ja śpię. O co tu chodzi? O rany boskie. O rany boskie, nie wyłączyłaś TikToka.